Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi drodzy, jesteśmy już po świętach. Mam nadzieję, że święta minęły Wam spokojnie, że dostaliście mnóstwo fajnych prezentów. No i w sumie to jest dobry temat pod dzisiejszy odcinek, ponieważ okazało się, że pod moją nieobecność, jak doskonale wiecie, byłam u rodzinki na święta, nie mogłam dla Was nagrać żadnych odcinków, więc nagrywałam na zapas. I pod moją nieobecność okazało się, że w Brawl Stars pojawił się skin za darmo dla wszystkich, o czym ja totalnie nie wiedziałam i jak wróciłam, to byłam w szoku. Postanowiłam, że od razu nagram dla Was odcinek i sprawdzę, co to jest za skin. Oczywiście za chwilę go sobie odbierzemy, będziemy go dzisiaj testowali. Dajcie znać, czy wiedzieliście o tym, czy już odebraliście tego skina i jak Wam on się podoba. Oczywiście zanim przejdziemy do odcinka, to muszę ogłosić dwóch zwycięzców, którzy zwyciężyli kody PaySafeCard o wartości Megaboxa, dzięki temu, że podesłali mi filmiki, jak robią zakupy z kodem FARELL w sklepie Brawl Stars. A oto i oni. Bardzo dziękujemy za wsparcie, oczywiście nagrody już do Was powędrowały. Pamiętajcie o tym, że jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy z kodem FARELL w sklepie Brawl Stars, to koniecznie to nagrywajcie, podsyłajcie mi filmiki na maila, którego znajdziecie w opisie, a już w kolejnym odcinku ogłoszę dwóch kolejnych zwycięzców. I tak przy okazji nie wiem, czy to nie jest ostatni odcinek z gry Brawl Stars przed Nowym Rokiem, także przy okazji chciałabym Wam życzyć wszystkiego dobrego w Nowym Roku, dużo szczęścia, spełnienia marzeń i wszystkiego, co sobie zamarzycie. No i oczywiście super Sylwestra. A teraz już nie przedłużam, tylko zapraszam Was na moje konto. Ok, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy już na moim koncie, w moim sklepie. Mamy tutaj do odebrania prezent za 13. dzień świąt z Brawl Stars. Jest to staromodny Brock. Ja totalnie się nie spodziewałam, że nawet po prostu influencerzy, którzy współpracują z Brawl Stars, totalnie nie wiedzieli, że do gry zostanie dodany nowy skin za darmo, więc to jest super niespodzianka, fajnie, że Supercell o takim czymś pomyślał. No i ja koniecznie chcę zobaczyć, czy ten skin ma jakieś dodatkowe animacje, jak on wygląda na mapie i tak dalej, więc koniecznie teraz musimy to sprawdzić i od razu sobie go odbieramy. Let's go! Tak jest, moi drodzy. No i spójrzcie, jak on się prezentuje. Powiem Wam szczerze, że nawet troszeczkę wygląda świątecznie, ponieważ ta jego wyrzutnia rakiet ma taką super złotą gwiazdkę, jest w kolorze zielonym. Wygląda nawet git, chociaż niczym szczególnym się nie wyróżnia, tak na dobrą sprawę. Ale w każdym razie mi się podoba. Dajcie znać, co sądzicie o tym skinie. Lecimy zobaczyć, czy ma jakieś dodatkowe animacje, bo jeśli nie, no to trochę lipa. Przy okazji pokażę Wam, jak wygląda moja kolekcja skinów do Brocka. Jak widzicie, mam tutaj plażowicza Brocka, tańczącego Brocka, Super Ranger Brock oraz staromodny Brock. Dajcie znać, który z tych skinów najbardziej Wam się podoba. Moim zdaniem no najbardziej wyróżnia się tutaj chyba tańczący Brock i Super Ranger Brock, ale staromodny Brock też wygląda super, ma swój urok. No dobrze, ja sobie przy okazji jeszcze przetestuję nowy gadżet, którego jeszcze nie testowałam. Jest to moc rakiety.
Więc tutaj nasz Brock będzie wyrzucał jakąś potężną rakietę, większą i szybszą, o większym promieniu wybuchu, która niszczy ściany i zadaje 50% dodatkowych obrażeń. Więc brzmi ciekawie, jeszcze tego nie testowałam, więc jestem jeszcze bardziej ciekawa, jak to będzie wyglądało. No to co? Zaczynajmy! No dobrze, moi drodzy, a więc lecimy z pierwszą giereczką, naszym nowym darmowym Brockiem. I jak widzicie, ta rakietnica się prezentuje bardzo ładnie, bo jest taka zielona i ma w sobie jakby złote rakiety. Nie tak jak w przypadku zwykłego Brocka, te rakiety są niewidoczne praktycznie, tylko tutaj są złote. Jestem ciekawa, czy jak strzelę. No niestety te rakiety są zwykłe, już nie są takie złote jak na skinie, tylko po prostu są zwykłe, tak jak w przypadku zwykłego Brocka. No ale czego się spodziewać po darmowym skinie? No cieszmy się w ogóle, że dostaliśmy jakiegoś skina. <laughs> Szkoda, że nie ma dodatkowych animacji, no ale można się było tego spodziewać. Kurczę, ta Piper chce mnie ściągnąć, ale ja się nie dam. W ogóle zauważcie, zostało już tylko 4 zadymiarzy. Ale fajnie tak tajemniczo prezentuje się ten Brock na mapie, bo jak widzicie, on ma taki jeszcze kapelusz, taki jakby cylinder, więc to też wygląda spoko. W ogóle nie przetestowałam jeszcze swojego super gadżetu, więc ja tutaj teraz go włączam. I uwaga, no nie trafiłam, najgorzej na świecie. A teraz trafiłam, no super, fantastycznie, naprawdę. Dobra, krzaki. Aj, myślałam, że on jest w tych krzakach. Dostał troszeczkę. Aj, ta Piper chce mnie jeszcze podhaczyć. No będzie troszeczkę ciężko, bo ja mam jednego cuba, ale ten Mortis też ma jednego cuba. Ale ten Spike za to ma 8 i to jest najgorsze. Dobra, druga rakieta. No znowu nie trafiłam! Nie, no ja nie przetestuję tego gadżetu dzisiaj. Dobra, czekajcie. Trzeba się trzymać na dystans, mega na dystans, bo inaczej nic z tego nie będzie oczywiście. Nie wiem, gdzie on się schował, nie wiem, gdzie on poszedł. Nie będę ryzykować, pójdę sobie na dół. Dobra, widzę, że tu jest Piper. I ona chce mi coś zrobić, ale ja się nie dam. Dobra, chowam się tu za murek i wyrzucam na nich ulta. Ajajaj, trafiłam, trafiłam, trafiłam. Tak, pokonałam tego Spike'a, nice! Bomba! Ajajajajaj, na jedną bombę ona jest. No nie trafiłam, najgorzej. Ult! Ajajaj! No niestety nie poradziłam sobie z tą Piper, ale mi się wydaje, że i tak bardzo dobrze walczyłam do końca z tym jednym Power Cubesem i to, że udało mi się pokonać Spike'a, to i tak był mega, mega sukces. No niestety Piper już nie udało mi się pokonać, ale już byłam troszeczkę zestresowana pod koniec. Ale drugie miejsce też jest spoko, zagrajmy jeszcze jedną gierkę, będzie na pewno lepiej. No musimy wygrać z tym skinem, musimy go ochrzcić. Jak nim nie wygramy, to znaczy, że jest pechowy, ale myślę, że możemy sobie poradzić. I tak jak na pierwszą gierkę to poszło mega super. Dobra, czekajcie.
Ja oczywiście zbyt często Brockiem nie gram. Ja gram takimi trzema, czterema postaciami, które bardzo lubię, no a resztę zadymiarzy niestety zaniedbuję, więc ajdź, a to był klon, o kurczę! Nie spodziewałam się, że to jest klon. Dobra, w ogóle trzy osoby mnie oglądają, także pozdrawiam te trzy osoby. Sprawdzam krzaczki, bo tutaj w tych krzakach zawsze się ktoś czai, to jest po prostu już standardzik. Dobra, tu idzie Daryl na piątym. Otwieram tą skrzynkę i uciekam. Daryl jest niebezpieczny, bo Darylowi się, wiecie, ulti ładuje sam i on w każdej chwili może nas podjechać, także to jest nie fair. O, tu mamy Nani. W ogóle Nani też jest niebezpieczna mega. Nani jest mocną postacią. Bea też jest mocną postacią i właśnie mnie spowolniła. Dostała. Dostała, dobra, wybroniłam się, na szczęście. Zapomniałam o moim gadżecie. Dobra, włączam gadżet. Kurczę, nie dostała tym gadżetem, najgorzej na świecie. Dobra. Gadżet. Dostała, nice! Jednak teraz wykorzystałam ten gadżet. A ten gadżet jest bardzo pomocny. To jest coś jak drugi strzał B. B jak trafi przeciwnika, to wtedy ten drugi strzał ma taki mocniejszy. To to jest właśnie coś w tym stylu. Także to jest mega fajne w przypadku Brocka. Tym bardziej, że on też jest na daleki dystans, co nie? Zostało trzech zadymiarzy znowu. No, cykam się trochę. Trzech zadymiarzy, trzy osoby mnie oglądają i trzy power cuby. To musi zwiastować zwycięstwo. Wielkie starcie. Ja się boję już, z kim ja muszę walczyć pod koniec. No boję się. Kto to jest? Na pewno Daryl. 100% Daryl. O, Nani, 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 Nani! Wysypałam się z amunicji. Więc trochę lipa. Auć. Auć, boję się. Mam ostatni gadżet. Ult! Tak jest! Udało mi się wygrać! Nice! Ale dobrze to rozegrałam, bo tak nie spieszyłam się za bardzo z tym gadżetem. Wiedziałam, że to jest mój ostatni i wiedziałam, że jak uderzę tym gadżetem, to już będę miała nabitego ulta i będę mogła przeatakować ultem, więc fajnie to, że tak to rozegrałam i fajnie, że udało się zrobić winka. Dajcie znać, czy macie już zaliczonego pierwszego winka naszym staromodnym Brockiem. Moi drodzy, stwierdziłam, że skoro w sklepie mam jeszcze gadżet za 1000 do ośmiobitowca, jest to gadżet dodatkowe kredyty, który polega na tym, że, zakupmy go sobie, liczba pocisków podczas kolejnego ataku ośmiobitowca wzrasta do 18. To stwierdziłam, że zakupię sobie ten gadżet i po prostu go sobie jeszcze przetestujemy na jednej giereczce. Także uwaga, dajcie znać, czy w ogóle macie ten gadżet i jak on Wam się sprawdza. Ja totalnie nie wiem, o co w sumie chodzi, że liczba pocisków podczas kolejnego ataku wzrasta do 18.
Sprawdźmy, sprawdźmy, bo nie kojarzę, nie wiem, o co chodzi. Okej, kochani, ogarnęłam, na czym polega ten gadżet. Patrzcie, jak strzelam ośmiobitowcem, to z jego pistoletu wydobywa się kilka takich pocisków, co nie? A jeśli włączę gadżet, to z tego pistoletu będzie wydobywało się ich aż 3 razy więcej. Także to jest... O, zabijam dwóch zadymiarzy naraz, ale koks. Także to jest bardzo dużo. Za chwilę Wam oczywiście pokażę, jak to wygląda. Przyjrzyjcie się teraz tym pociskom. Tam jest ich chyba z 6, o ile dobrze policzyłam. No a jeśli właśnie włączę gadżet, to będzie ich aż 18, czyli 3 razy więcej. To jest mega, mega spoko gadżet, który może nam bardzo ułatwić sprawę, bo dzięki temu zadaje oczywiście jeszcze większe obrażenia. Także dobra, dobra, dobra. Okej, włączam gadżet i teraz spójrzcie tylko, jak kogoś zaatakuje, ile tych pocisków wyleci z naszego pistoletu. Jeszcze nie atakuję, dopiero zaatakuję, jak już będę miała pewny cel, ok? Dobra, tutaj mam Rico. I zobaczcie, ile tych pocisków wyleciało. Gdybym była dalej troszeczkę, to byłoby widać to jeszcze lepiej. Niestety byłam zbyt blisko, żebyście mogli to jakoś tak fajnie zobaczyć. Ale włączę sobie drugi gadżecik i teraz Wam pokażę. Spójrzcie na to, spójrzcie, ile tych pocisków wyleciało. No naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tutaj sobie postawię moją wieżyczkę i tutaj idzie do nas Bull. No jeśli chcesz, to chodź, Bull. Dobra, poobijam go troszeczkę na daleko. O nie, przyszedł niedźwiedź i rozwala mi moją wieżyczkę, o którą ja tak walczyłam. Tak być nie może, tak być nie może. Dobra, zabijamy tego Bulla. Jeszcze jeden strzał. Nice, udało się. Dobra, wielkie starcie. Znowu wstawiam wieżyczkę i włączam swój gadżet. I jak tylko pojawi się mój przeciwnik, to ja z tego gadżetu wyrzucam w niego 18 pocisków. I zobaczymy, czy będzie taki cwany. No dawaj, dawaj, wyłaź, gdzie jesteś? Halo? Halo? Ja to na ciebie... No kurczę, nie trafiłam! No nie, no piękna sprawa. No i już niestety moich gadżetów nie ma, więc teraz muszę sobie poradzić z moim po prostu działkiem. Najgorsze jest to, że ta Nita jest ode mnie szybsza i ja w nią próbuję trafić, ale nie idzie! No i <laughs> zabił mnie jej niedźwiedź! Ja mam dzisiaj jakiegoś pecha, zostały 40 HP chyba, no i nie udało mi się jej pokonać. No ale musicie mi wybaczyć, dopiero co wróciłam po świętach, miałam lekką przerwę w Brawl Stars, więc to był taki trening, rozgrzewka. <laughs> Ale tak czy inaczej mega mi się podoba ten gadżet, dajcie znać, co o nim sądzicie. Moim zdaniem w przypadku ośmiobitowca mega pomocny. No i na pewno się przyda w wielu sytuacjach, bo zadaje więcej obrażeń po prostu.
A teraz, moi drodzy, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Koniecznie dajcie znać, czy odebraliście już darmowego skina i czy testowaliście już nowy gadżet do 8-bitowca. Jestem bardzo ciekawa, co o tych dwóch rzeczach sądzicie. Koniecznie napiszcie w komentarzu. Pamiętajcie o tym, żeby wysyłać filmiki, jak robicie zakupy z kodem FARELL w sklepie Brawl Stars, a być może to Wy pojawicie się w kolejnym odcinku. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków. Wpadajcie na mojego Instagrama, grupę na Facebooku oraz TikToka. Wszystkie linki macie w opisie. A teraz się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia! Cześć!